Hej, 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 cześć i czołem, z tej strony Wilk57, a to jest StarCraft 2 coop. Atakujemy bramę piekieł. Uj. Szczerze tak patrzę, czy ja mogę coś tu jeszcze upgrade'nąć, ale tak. Obóz najemników na full. To na full. Jedynie co mogę to jeszcze Banshee zrobić.
Mhm.
No tak nie za specjalnie widzę, co to by było. No bo co, torm odbudowę to nie opłaca się. Średnio jest to takich rzeczy, co by się opłacało.
No.
Mengska żeśmy obalili jako terranie. Jeszcze powinno być, że jakbyśmy grali kampanię Protosów, to też powinno być tak, że obalamy kampanię tego Mengska jako Protosi. <laughs> O, właśnie muszę powiedzieć Bahamutowi, czy będzie chciał, czy nie, bo jeżeli nie, to ten, bo tylko muszę też mu powiedzieć, że będzie nagrywany. O! Zobacz, nasza baza jest troszeczkę powiększona.
O kurde. No tak to nie wyglądało.
Komandorze, analiza taktyczna wskazuje, że zergi znacząco przewyższają liczebnie nasze wojska.
Dawaj znać, kiedy kapsuły ewakuacyjne Dominium dotrą na Char. Jeśli dotrzemy do nich przed zergami, może uda nam się przedrzeć.
A.
Komandorze, namierzam zbliżającą się kapsułę desantową. Niedługo powinna wylądować koło was.
Kurde, czemu ja próbuję na E, próbuję budować próbniki?
Musimy do nich dotrzeć, zanim
Może dlatego, że ja myślę o Protosach.
Dobry pomysł.
Cały czas. Zgarniesz ten rzut?
Zgarnę. Ale jeszcze ile? Dużo mamy czasu.
A wiesz, jak to jest w tej grze. Dobra, ale taka baza duża mi się podoba.
No, masz tam konkrecik.
No to masz trochę ciaśniej. A, no plus jest taki, że my mamy... O, zergi się w bazie nam pojawiają.
Nasi sojusznicy są atakowani.
Uj.
Rozbudowa ukończona.
Dobra, ja buduję to, żeby zakłócić bieganie tym zergom.
Mhm.
Wykryłem kapsułę desantową w waszej okolicy, komandorze.
No na razie wszystko z swojej strony leci, to dobrze, ja się mogę rozbudować na spokojnie.
I właśnie nie dają.
Dobra. Ale jakieś kawałki mi lądują tutaj.
<laughs>
Więc no, chcąc nie chcąc, jakieś pozostałości po czołgach lecą. Ty, faktycznie, mam zmniejszone koszta.
O.
O 50. Bo tak jak zawsze było 100, to teraz nagle patrzę 50, więc dobra. Czyli warto było jednak ten upgrade wziąć. Kurwa.
Za mało.
Nie trafiłem w minerały.
Sojusznicy są atakowani.
Czy oddaję? Oddaję, bo zawsze mogę więcej wojska wydać, a nie... No i też jest plus taki, że nie muszę się skupiać na czymś, czym nie chciałbym.
Wysyłam współrzędne pobliskiej kapsuły desantowej.
Dziwne, ta kapsuła wylądowała, już jest zniszczona. Można, można.
Dobra, to idę.
Ulepszenie opracowane.
To jest takie, nie dostaniesz ten do produkcji czołgów.
<laughs>
Dobrze. Ja na szczęście nie potrzebuję tego, żeby mi budować czołgi. Dobra, Oj, oj, oj.
Za mało.
O, gaz, przyda się. Dobra, czy tu jest jakiś ten? Yeah.
Nasi sojusznicy są atakowani.
Co jest? I zaparkuję na hydralisku.
<laughs> On wraca akurat do rodziny.
On na spacer sobie wyszedł, wiesz. Cardio robił. <laughs>
Nikt mu nie powiedział, że spadnie na niego Battle Cruiser.
Idziemy na pomoc, generale. Trzymajcie się! Cholera, on nas nawet nie słyszy. Żeby dostać się do Warfielda, musimy zniszczyć te czerwie nyduszowe.
Ładna mi inwazja.
Mówi to Kerrigan, która obunkrowała się. <laughs>
Baza naszych sojuszników
Ona jeszcze nie wie.
Powinniśmy zmobilizować wszystkie siły i spróbować przebić się do Warfielda.
Warfield długo już nie pożyje. Jego strach oraz strach jego ludzi przyciągną moje dzieci. I nic już na to nie poradzisz.
Kerrigan, ty za dużo dzieci narodziłeś.
Przozorem, Kerrigan. Mówisz tyle o strachu, a może sama się tak boisz?
Ale kapsuły desantowe jeszcze 7, co jest?
Komandorze, kolejna kapsuła desantowa spadnie blisko pana.
Baza naszych sojuszników jest atakowana. Opracowane.
Co, idziesz już atakować?
Tak, no to już spustoszenie robię.
A to chyba nie w tą stronę, panie dzieju.
To też prawda. <laughs> Ale przynajmniej nie będą wysyłać posiłków.
Nasi sojusznicy są atakowani. Baza naszych sojuszników jest atakowana. Nasi sojusznicy są atakowani. Baza jest atakowana. Ulepszenie opracowane. Baza naszych sojuszników jest atakowana. Baza naszych sojuszników jest atakowana. Nasi sojusznicy są atakowani.
Ajej.
Za mało minerałów.
Kolejna kapsuła desantowa wylądowała w pobliżu pańskiej pozycji.
Nasi sojusznicy są... Baza naszych sojuszników jest atakowana.
Przekonajmy się.
Jesteście głupcami, że tu przyszliście.
Tego nam było trzeba. Zabezpiecz port gwiezdny i przenieś za nasze linie.
Gotowy na przejażdżkę?
Baza jest atakowana. Baza naszych sojuszników jest atakowana. Baza naszych sojuszników jest atakowana.
Ja dopiero za 60 sekund zaatakuję i wtedy dostanę ulepszenia.
Twoje jednostki są atakowane. Baza naszych sojuszników jest atakowana.
Może poczekamy, aż wszystkie kapsuły przylecą.
Baza naszych sojuszników jest atakowana.
Po co?
Koło was ląduje kolejna kapsuła desantowa.
Baza jest atakowana.
No, żeby aluminium się poczuło dowartościowane.
No dobra.
Nasi sojusznicy są atakowani. Baza naszych sojuszników jest
Aha, nawet nie zdążę się dużo ten i już?
Ulepszenie opracowane. Za mało minerałów. Baza naszych sojuszników jest atakowana.
Będziemy rozwalać resztę?
No to rozwalaj sobie. Ja sobie tutaj buduję w jednym miejscu armię.
Baza naszych sojuszników jest atakowana. Baza naszych sojuszników jest atakowana. Baza naszych
O rany, ale te piekielne psy ładnie dają radę.
Za mało wyspa pole minerałów wyczerpane.
No, w kampanii chyba taka słaba obrona nie jest.
Wchodzi sporo kapsuł desantowych.
No nie.
Chyba zabraknie panu czasu, żeby uratować wszystkich. Nie z taką ilością zergów w rejonie.
Niech to szlag. Uratujemy ilu się da, ale boję się, że nie wszyscy wyjdą z tego cało.
Baza naszych sojuszników jest atakowana. Twoje jednostki. Baza naszych sojuszników jest atakowana.
Ja mam tak naprawdę tylko Tosza.
Ulepszenie opracowane.
Ekspansji chyba nie budujemy, co?
Nie, no już koniec.
Tu jeszcze nie.
Chyba tylko do przodu.
Moi tylko dobiegną.
Baza naszych sojuszników jest atakowana.
Dobra, lecimy do Warfielda.
Nasi sojusznicy są atakowani. Nasi sojusznicy są atakowani.
A takiego wsparcia to ona.
To Warfield w życiu nie zobaczy.
Nie ma. No.
A jeszcze dwie kapsuły desantowe. Dobra tam.
Komandorze, nadlatuje kolejna fala kapsuł desantowych. Próba ratowania wszystkich stanowiłaby zbyt wielkie ryzyko.
Sojusznicy są atakowani.
Aha, Dominium wylądowało przy mojej bazie.
Na miejsce katastrofy.
No zobacz.
No widzę tu, no.
Wciąż jest cały i zdrowy.
Czyli tak naprawdę jak ten atak by się rozbił o mnie, to praktycznie automatycznie <laughs> dostaję.
No tak.
Dobra. Dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie. Do zobaczenia. Cześć.
Siemka.